Cześć, witam wszystkich. Jak widzicie, dzisiaj zapraszam na unboxing gry Mortal Kombat jedenaście w edycji Steelbook na konsolę PlayStation cztery. No, dzisiaj jest właśnie dwudziestego trzeciego kwietnia, dzień premiery, także tak to wygląda. Gra od osiemnastu lat, oczywiście bardzo brutalna. Jest oczywiście jeszcze edycja standardowa. Edycja standardowa tutaj w Wielkiej Brytanii kosztuje pięćdziesiąt funtów, ta edycja Steelbook kosztuje tylko pięćdziesiąt trzy funty, także wydaje mi się, że dopłacając trzy funty mamy, mamy naprawdę fajnego Steelbooka. Jest jeszcze oczywiście ta mega droga kolekcjonerska edycja, która tutaj w Wielkiej Brytanii kosztuje dwieście siedemdziesiąt funtów. To naprawdę jest moim zdaniem troszeczkę przegięcie. Co prawda jest tam głowa taka, można powiedzieć, naturalnych rozmiarów, maska Skorpiona, plus tam chyba jakiś Season Pass, oczywiście gra Steelbook, ale tak naprawdę no dwieście siedemdziesiąt funtów za edycję kolekcjonerską gry, no to po prostu konsole mniej kosztują, także no troszeczkę ta cena jest moim zdaniem za, za bardzo wygórowana. No szkoda, że nie dostaliśmy jakiejś edycji kolekcjonerskiej takiej pośredniej, powiedzmy, maksymalnie powiedzmy do stu funtów, czy tam do, do pięciuset złotych z, z jakąś figurką. No ale no, no niestety, no tak to jest. Są trzy edycje: standardowa, Steelbook Edition i ta kolekcjonerska, która jest bardzo droga. Tak wygląda oczywiście front. No i to jest oczywiście tylko taka kartonowa obwoluta, Steelbook, ten sam art, Scorpion na żółtym tle. Troszeczkę może te litery powinny moim zdaniem być, no nie wiem, może czarne, może troszeczkę to bardziej by lepiej kontrastowało. Tutaj tytuł gry, tutaj logo, to już trochę lepiej wygląda. Także zobaczymy sobie, czy nie ma w środku jakichś kodów, bo coś tutaj chyba jest. Tak, jest, jest. To już Wam pokazuję, tak wygląda, tak, otwieramy. No i tutaj oczywiście sama płyta Blu-ray z tym charakterystycznym logo. Tutaj no nie ma żadnego artu pod spodem, tylko samo logo gry. No i tutaj oczywiście jest krótki liścik, tak, krótka tam informacja, to nawet nie jest instrukcja. No i tutaj, tak jak mówiłem, jest to, to D L C na, na, na Shao Kahna, tak, grywalną postać. Jej nie ma jakby w podstawce, nie wiem, czy ona w, chyba to, czy do standardowej edycji nie ma, nie jest to dodawane, nie jestem pewny, może tylko jest to do, do tej edycji Steelbook, także tutaj kod na Shao Kahna. No tutaj niestety, jak widzimy, nic nie ma, także trochę słabo.
Powinien być jakiś fajny art czy coś takiego. No nie ma soundtracka, szkoda. Soundtrack na pewno z tej gry by był świetny. No a tak to po prostu edycja Steelbook gry Mortal Kombat, także zabieramy się za instalację. A za trzy dni oczywiście wychodzi Days Gone, dwudziestego szóstego kwietnia. Także też zapraszam na, na kolejny filmik, bo będzie to unboxing edycji takiej też kolekcjonerskiej, jeżeli chodzi o, o, o Days Gone, tak? A teraz zaczynamy po prostu walkę w Mortal Kombat. Także dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych unboxingach i na naszym podcaście. Na razie, cześć.